Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Clearex Chorzów wygrał z Constractem Lubawa 2-1. Spotkanie odbyło się w hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie i był to pierwszy finałowy mecz Pucharu Polski.
Jak padły bramki, to ten mecz troszkę się otworzył. Głównie otworzył się przy drugiej bramce, gdy strzeliliśmy z karnego. Lubawa chciała za wszelką cenę wygrać ten mecz. Mocniej zaatakowała, my natomiast konsekwentnie graliśmy w obronie. Udało się wybronić ten wynik.
Mimo że mecz na hali Morisu zakończył się zwycięstwem Clearexu, to chorzowski zespół dalej pracuje nad tym, aby stale podnosić jakość swojej gry.
Na pewno jeszcze musimy swoją organizację gry w obronie poprawić, bo to zawsze trzeba poprawiać. I atak, wiadomo, że w ataku też nam nie szło, aczkolwiek było już troszeczkę lepiej niż z Gattą, także to mnie bardzo cieszy, ale będzie też przerwa reprezentacyjna, także mam nadzieję, że tam troszeczkę popracujemy nad naszą grą.
Ostatni rozstrzygający mecz Pucharu Polski w futsalu odbył się tym razem w Lubawie, gdzie zawodnicy Clearexu Chorzów przegrali z Constractem 3-5. Recital Joanny Kołaczkowskiej był muzycznym finałem Chorzowskiego Teatru Ogrodowego oraz inauguracją cyklu Piosenki z tekstem w Chorzowskim Centrum Kultury. Artystka, która znana jest przede wszystkim z występów w kabaretach Potem i Hrabi, podkreśla, że nie wyobraża sobie życia bez muzyki.
Muzyka jest potrzebna, żeby czasami odrealnić nasze życie, a czasami, żeby wręcz podkręcić nasze emocje, te dobre, te złe troszeczkę złagodzić. Znaczy wiadomo, tam różne są cele, bo niektórzy ludzie potrzebują, żeby wzmocnić te złe jakieś emocje i tam idą, prawda, potrzebują takiego wyżycia się. W każdym razie muzyka jest niezwykle potrzebna. Nie wyobrażam sobie życia, w ogóle świata bez muzyki. Myślę, że to jest nawet nie, że to niemożliwe, że to jest taki nieodłączny element właśnie ziemi, natury. Przede wszystkim natury. To nie ma czegoś takiego brak muzyki. Są dźwięki dookoła nas, w związku z tym człowiek się nauczył, że można zorganizować te dźwięki i wtedy i to jest muzyka.
Utwory prezentowane w Chorzowskim Centrum Kultury zostały stworzone specjalnie na potrzeby recitalu. Na scenie towarzyszyli jej muzycy Łukasz Piecz, czyli Lopez z kabaretu Hrabi oraz Jacek Olejarz, perkusista zespołu Raz, Dwa, Trzy.
Po prostu mnie zaciągnąłeś do łóżka przez Paryż. Naprawdę chciałeś mi tylko to zrobić? Wariacie jeden, tyle samo Paryża mogła mieć w Sulechowie.
Roztańczona sobota w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie to warsztaty taneczne przygotowane wspólnie ze Studiem Rekreacji Ruchowo-Tanecznej.
Cały czas próbujemy roztańczyć Dom Kultury na nowo, czyli instytucję, w której naprawdę dużo się działo w zeszłym sezonie. Dzisiaj można zakosztować zumby, czyli różnego rodzaju tańców latynoamerykańskich, a później odbywa się już stricte nauka tańca, bo zumba to są takie zajęcia bardziej fitnessowe, natomiast Latino Solo to już jest nauka tańca dla tych pań, bo to są przede wszystkim zajęcia dla pań na wysokich obcasach, kto chce tańców latynoamerykańskich, gdzie można się nauczyć samby, czaczy, rumby, salsy, no i wszystkich tych pokrewnych tańców z Ameryki Łacińskiej.
Pod hasłem Nie tylko o niebieskich migdałach odbyło się spotkanie z byłym selekcjonerem Antonim Piechniczkiem i dziennikarzem Pawłem Czado. W rozmowie prowadzonej przez doktora Jacka Kurka poruszane były tematy dotyczące kibicowania, pasji i miłości do ulubionej drużyny.
Ruch zawsze słynął z tego, że miał kibiców takich bardzo zaangażowanych, takich, którzy jeździli za nami na wiele meczy ligowych, aczkolwiek tak jak ja zacząłem grać w Ruchu w latach 60., to nie było takie proste. To nie było tyle samochodów prywatnych do dyspozycji, tylko po prostu trzeba było albo pociągiem, albo autobusem, albo czasem nawet próbować załapać się na jakiś transport hutniczy, jakiś autobus, który organizowała Rada Zakładowa. No i ci kibice za nami jeździli, a myśmy większość z nich, tych takich najbardziej zaangażowanych, znaliśmy ich po imieniu i wiedzieliśmy, że gramy dla nich. No.
Spotkanie odbyło się w Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu na Chorzowskim Rynku. 30 sierpnia przy ulicy Katowickiej w Chorzowie odbył się turniej koszykówki ulicznej kończący sezon wakacyjny.
To jest koszykówka, która zyskuje coraz większą popularność na świecie. Od przyszłego roku będzie to dyscyplina olimpijska, gra 3 na 3, gdzie prawdopodobnie reprezentację Polski zobaczymy na tych Igrzyskach Olimpijskich, więc no i poziom reprezentowany przez Polaków jest dosyć wysoki. To są zawodnicy z przeszłością w koszykówce. Bardzo często są zawodnicy, których my znamy jeszcze z Alby czy z innych zespołów koszykarskich. Część zawodników oczywiście traktuje to typowo amatorsko, część zawodników to traktuje jak hobby, no ale dla części zawodników to jest sposób spędzania wolnego czasu. To są już takie drużyny, które wiedzą, o co chodzi w streetbaskecie. Nie ma tutaj drużyn przypadkowych, to są już takie drużyny, które z tym żyją.
W grupie przegraliśmy jeden mecz właśnie z finalistami, drugimi, ale potem powiedzmy, że się obudziliśmy i wygraliśmy kolejne dwa mecze, co nam dało zwycięstwo.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.